Wiemy już, że Piltover nie mogło zostać wybudowane przez uchodźców z wojen runicznych. To zbyt odległe czasy. Wiemy także, że Piltover dobrze prosperowało jeszcze zanim zostało przekształcone w miasto postępu i w końcu wiemy również, że jednym z założeń postawionych podczas reorganizacji Piltover było zapewnienie ludności ochrony przed magią. Czy ta wiedza coś Ci sugeruje? Konflikt pomiędzy Noxusem a Ionią. Ta kilkuletnia wojna, podczas której Noxus rozpoczął inwazję na Ionię, zakończyła się niecałe 10 lat przed wydarzeniami znanymi z fabuły Arcane. Noxus słynął z używania potężnej magii do celów bojowych. Biorąc pod uwagę ten stosunkowo krótki odcinek czasu, od rozpoczęcia wojny aż do teraz, oraz fakt, że agresorzy stosowali magię, logicznym wydaje się, że to właśnie uchodźcy z tego konfliktu mogli osiedlać się w bogatym Piltover i rozpocząć jego dynamiczny, technologiczny rozwój, stawiając sobie za cel ochronę mieszkańców przed magami i samą magią. A ty, jak uważasz, czy faktycznie konflikt Noxusu z Ionią był fundamentem do rozwoju Piltover? Napisz w komentarzu, co uważasz i nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnej porcji historycznych ciekawostek o Piltover i Runeterze.